Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Sławomirze.
Dzień dobry, witam serdecznie Panią, witam Państwa.
Witamy w Agrokwadransie w takiej specjalnej edycji, ponieważ opowiemy dzisiaj o niezwykłym wydarzeniu, o 16. Ogólnopolskiej Konferencji Rolniczej w Licheniu Starym i opowiemy, dlaczego ta konferencja co roku gromadzi setki uczestników, jak w tym roku zapowiada się jej program i dlaczego warto wziąć w niej udział. A zaprosiliśmy pana Sławomira Gackę, prezesa ProBiotics Polska, człowieka, który stoi za ideą tej konferencji. Panie Sławomirze, co sprawia, że ta konferencja stała się obowiązkowym punktem w kalendarzu rolników i doradców z całej Polski?
Witam. Jeszcze raz serdecznie witam Państwa, witam rolników. Powodem jest bezwzględnie temat. Tak jak Pani powiedziała, Pani Magdaleno, 16. konferencja i w każdej z tych konferencji mówiliśmy o biologicznej sile gleby tak naprawdę. Dzisiaj zagadnienie bardzo potrzebne do wdrożenia, potrzebna wiedza i to jest ta wiedza, którą gruntowaliśmy, którą staraliśmy się weryfikować i sądzimy, że jesteśmy dzisiaj bardzo dobrze przygotowani do tych wdrożeń, które rolnictwo czekają.
Z roku na rok, tak jak obserwujemy konferencję, zainteresowanie tematami i udziałem w niej rośnie. Temat biologii w rolnictwie wymaga konkretnej wiedzy. Jak wytłumaczyć ten fenomen, co sprawia, że sala konferencji co roku pęka w szwach i ciągle przybywa uczestników?
To generalnie istota konferencji. Od samego początku, od pierwszej konferencji przyjęliśmy, że będzie to konferencja, w której praktycy dzielą się wiedzą z praktykami i również praktycy zapraszają grono nauki, które może pomagać we wdrożeniach, o których mówimy. I również ta konferencja będzie miała ten sam model, czyli występy gospodarzy, rolników, rolników z ogromnym doświadczeniem, którzy będą przekazywali, w jaki sposób właśnie wdrożyli biologiczne działania i jak to należy czynić. Czyli bezwzględnie kluczem jest fakt, że mówią praktycy, mówią o praktycznej stronie, poruszamy wszystkie segmenty, które dotyczą rolnictwa i najczęściej właśnie w tych konferencjach w Licheniu temu dedykujemy i te wszystkie konferencje łączy jeden czynnik, a tym czynnikiem jest zdrowa gleba i my o tym mówimy przez te wszystkie lata.
Panie Sławomirze, konferencja nosi tytuł Probiotechnologia, biologiczna siła dla rolnictwa i kto w tym roku przyjął zaproszenie do udziału w konferencji i jakie nazwiska i jakie wykłady będą sprawiały, że no nie można ich przeoczyć?
Cieszymy się ogromnie, że w tym roku trochę podzielą się tematy i obejmiemy cały segment rolnictwa, czyli segment gleby, uprawy gleby, zdrowia gleby, mikrobiomu gleby i uprawy roślin i również segment chowu i hodowli zwierząt. Jesteśmy bardzo radzi, bo zaproszenie do prezentowania swojego stanowiska i sytuacji, jaka jest obecnie w rolnictwie, zaproszenia przyjęli pan doktor Michał Słota, który będzie mówił o istocie zdrowego mikrobiomu gleby i relacji tego zdrowego mikrobiomu gleby do naszego zdrowia również, czyli nie pozostaje tutaj cień wątpliwości, jak ważny jest ten, że mikrobiom gleby, jak ważna jest biologiczna strona. Tu należy dodać jeszcze, że jesteśmy kilka dni po ogłoszeniu przez Radę Europy i Komisję Europejską dyrektywy, nowej dyrektywy o monitorowaniu gleb w Europie. Powstaje wyjątkowy historyczny dokument. Będzie to się działo przez najbliższe lata, ponieważ państwa członkowskie mają 3 lata na podpisanie dokumentu i 4 lata później maksymalnie na przygotowanie badań według nowego, zalecanego właśnie przez dyrektywę systemu badań. Po raz pierwszy mamy w tej dyrektywie do czynienia z definicją zdrowej gleby. To, o czym mówiliśmy, że właśnie to jest biologiczna, chemiczna, fizyczna cecha o żywym tworze, jakim właśnie jest gleba i możliwych funkcjach do spełnienia, które właśnie ta gleba zaspokaja. I to jest ta jedna przestrzeń. Drugą przestrzeń o antybiotykach, o potrzebie bioasekuracji, o sytuacji, jaka jest w tym sektorze chowu i hodowli zwierząt, przedstawi przeciekawa postać, sam pan wiceprezydent Europejskiej Federacji Lekarzy Weterynarii, doktor Piotr Kwieciński. Cieszymy się ogromnie, że gościmy go. Zagadnienia zdrowia będzie prezentowała pani profesor Ewa Solarska, a pokażą gospodarze tak naprawdę, jak wykonują te działania w gospodarstwie, jak to robią, że metody biologiczne, probiotechnologia są dobrym, skutecznym rozwiązaniem ekonomicznie pod każdym względem uzasadnionym. Ponieważ te wszystkie elementy spinają się i zbiegają się jak puzzle do siebie bardzo pasujące, dlatego my też się czujemy w komforcie, że dożyliśmy takiego czasu, że możemy mówić o naprawdę nowym rolnictwie. Tym nowym rolnictwie, które nie tylko wychodzi technologicznie na bardzo wysokie poziomy, ale biologicznie sięga do głębokich zasobów i dokładnie rozczytujemy, co się dzieje w glebie i co czynić, żeby jak najbardziej wykorzystać biologiczną siłę gleby dla jej zdrowia i zdrowych płodów, a przez to naszego zdrowia.
Bardzo dziękuję. Konferencja trwa 2 dni, 16-17 listopada. Jak zostały zaplanowane te dni i co wydarzy się ważnego w każdym z nich?
Konferencja w Licheniu ma specyficzną organizację. Myślę, że to jest konsekwencją różnych prób, które wykonaliśmy i doszliśmy do wniosku, to potwierdzili uczestnicy, żeby podzielić tak naprawdę 2 dni konferencji na różne zagadnienia. I dlatego niedzielę poświęcamy, rozpoczniemy oczywiście Eucharystią o godzinie 16, ale niedzielę poświęcamy dla tych wartości ducha, byśmy powiedzieli, i zobaczenia tego przez pryzmat różnych problemów świata. Będziemy gościć wspaniałego rozmówcę, pana Romana Ziębę, który popełnił piękną pozycję Krzyż Ameryki jako efekt swojej wędrówki pieszej przez Amerykę, byśmy powiedzieli, wzdłuż i wszerz. I zderzy to ze swoimi losami życia. Podsumowaniem będzie film Common Ground, bo zawsze staramy się, żeby ten dzień kończyć ciekawym filmem, który niesie przesłania i pokazuje w skali makro to wszystko, o czym będziemy mówić następnego dnia, i wtedy w poniedziałek przechodzimy do pracy u podstaw i zaczynamy mówić właśnie o glebie, zaczynamy mówić o życiu gleby, o organizmach, które tam mają swoje miejsce i co one czynią, czym jest zdrowy mikrobiom, jak to wszystko powinno być użyte w agrotechnologii, żeby rzeczywiście zobaczyć zupełnie inne efekty i inne podejście niż względem dotychczasowych metod, które były powszechnie używane. Poniedziałek to zderzenie z praktyką, to dużo, dużo możliwości, żeby każdy mógł zapytać się, jak to gospodarze robią, bo ci gospodarze sami będą odpowiadali.
Bardzo dziękuję. To, co mówią uczestnicy o konferencji, że nie jest to konferencja zza biurka, że są to spotkania, dyskusje, wymiany doświadczeń, a także możliwość degustacji probiotycznych, naturalnych wyrobów. Jak wygląda formuła tegorocznej edycji? Czy oprócz prezentacji uczestnicy będą mogli porozmawiać z ekspertami, czy włączyć się w inne aktywności?
Tak, w tegorocznej edycji odeszliśmy od typowego panelu ekspertów, żeby zostawić czas na wystąpienia na przykład gospodarzy, na wystąpienia osób prezentujących i dać ten czas zderzenia właśnie z uczestnikami, czyli w przerwach, niezależnie od tego, że będzie wielu wystawców, którzy będą praktyczne efekty swojej pracy pokazywali, rzeczywiste efekty. Tutaj mówimy o różnych płodach, wyrobach, fermentach i tak dalej, co będzie też radością dla uczestników, ale w Rzeczywiście będzie to okazja do dyskusji, do wymiany doświadczeń, do pytań i odpowiedzi. Forma jest otwarta. Staramy się, żeby wszyscy byli dostępni dla siebie, czyli nie tworzymy zamkniętych przestrzeni, które by miały zamykać dostęp do informacji. Nie, jesteśmy po to, żeby służyć tą informacją. Jak zawsze dzielimy się informacją, mówimy to od 19 lat, że jest to naszą radością, że możemy dać propozycję, jak należy sobie poradzić z wieloma trudnymi sytuacjami w uprawie i chowie i hodowli.
Panie Sławomirze, co zyskają rolnicy lub hodowcy, a także ci, którzy są zainteresowani biologicznymi metodami upraw, probiotechnologią, biorąc udział w konferencji? Czy tę wiedzę można od razu przełożyć na praktykę?
Tak, zdecydowanie to jest przede wszystkim cel, który chcemy osiągnąć, że jeżeli przyjeżdża osoba i jest zainteresowana i chciałaby się dowiedzieć, co powinna zrobić, od czego powinna zacząć, kto to robił, jak to robiła inna osoba, to właśnie po to jesteśmy, po to są gospodarze. Między innymi występującymi osobami będą gospodarze, z których jest przykład osób, gospodarzy rozpoczynających życie z probiotechnologią, jest przykład prowadzących gospodarstwo ekologiczne, jest przykład również nie gospodarstwa ekologicznego, ale właśnie gospodarstwa na probiotykach i takiego gospodarstwa zrównoważonego, ale też każdy będzie mógł się zderzyć z gospodarzem, który ponad 37 lat prowadzi piękne, duże gospodarstwo, sto kilkudziesięciohektarowe, w pełni, można powiedzieć, zamknięte, z uprawą roślin, chowem zwierząt i czyni to ekologii, czyli radzi sobie z chwastami, piękne gospodarstwo, czyste zboża. Pokażemy również filmik, jak to się dzieje, że te chwasty nie zachwaszczają. Damy również uzasadnienie, jak to się dzieje, czyli jest to pokazanie praktycznej drogi dla każdego, bez względu na to, na którym etapie ktoś jest, czy to będzie chów, czy hodowla, czy to będzie uprawa roślin, to jak najbardziej mamy tutaj możliwe przykłady do zaproponowania, jak również kontakty możliwe do zaproponowania, żeby jeżeli osoba chciałaby sobie porozmawiać z gospodarzem, dlaczego nie? To są najlepsze praktyki, więc pełna otwartość.
Panie Sławomirze, udział w konferencji jest bezpłatny. W czacie pod naszym filmem podamy link, gdzie należy się zarejestrować. Bardzo prosimy Państwa wszystkich, którzy słuchacie tu naszego agrokwadransa, o niezwlekanie, ponieważ przyjmujemy oczywiście wszystkich chętnie z otwartymi rękoma, ale pojemność sali ma też swoje granice, także prosimy o rejestrację. A Pana na koniec prosiłabym o zaproszenie naszych widzów, dlaczego warto w listopadzie, 16-17 listopada przyjechać do Lichenia Starego i wziąć udział w 16. Ogólnopolskiej Konferencji Rolniczej, stając się częścią tego wydarzenia.
Z radością to uczynię, drodzy Państwo. Biegnie już listopad, powoli kończą się prace w polu. Wyjątkowo dużo w tym roku pozostało jeszcze kukurydzy w wielu regionach Polski, bo tak nietypowo ciągle pada. I najczęstszą odpowiedzią, jaka pogoda u ciebie, pada. To jest ciekawe wydarzenie i widać, jak te zmiany postępują. Więc zapraszamy Państwa jako podsumowanie tego roku. Pragniemy podzielić się naszymi doświadczeniami, osiągnięciami tego roku. Chcemy pokazać dobre przykłady gospodarowania z użyciem biologicznych środków. Chcemy zaprezentować probiotechnologię jako dojrzałą, pierwszą agrotechnologię w pełni opartą na mikrobiomie gleby, uwzględniającą mikrobiom gleby, zdrowie i pokazać, jaki to ma wpływ na zdrowie tak naprawdę rośliny, zwierząt i nas jako tych konsumentów ostatecznych, ale chcemy również pokazać, jaki to ma wpływ na zdrowie portfela i kieszeni, żeby nie łudzić się, że obecne metody to są metody ekonomicznie lepsze i bardziej uzasadnione. Nic bardziej mylnego. Przychodzi czas, gdzie otwarcie możemy powiedzieć nie, szkoda podążać tą drogą, na której trzeba wydawać dużo pieniędzy i niestety po części, tak popularnie mówiąc, strzelamy sobie w stopę, pogarszając warunki gospodarowania, pogarszając warunki gleby. Zapraszamy na przeciekawą konferencję.
Z klimatem w niedzielę i pięknymi filmami i rozmowami, które poniosą nas w świat i pokażą to od strony makro, i z praktyką probiotechnologii biologicznej siły gleby w poniedziałek doświadczenie z gospodarzami rzeczywistymi, realnymi, którzy gospodarują na dużych i mniejszych gospodarstwach. Zapraszam gorąco.
Bardzo dziękujemy, panie Sławomirze. To przed nami 16-17 listopad, 2 dni pełne rozmów, wiedzy i spotkań z ludźmi. Zapraszamy Państwa do rejestracji w linku umieszczonym pod filmem, też do dzielenia się informacją, że taka unikalna konferencja, gdzie spotyka się świat nauki i praktyki, gdzie można zbudować kontakty, gdzie można zobaczyć fakty, z którymi się nie dyskutuje. Zapraszamy, Licheń Stary. Naprawdę warto wziąć udział w naszej konferencji. No i mamy nadzieję do zobaczenia z Państwem 16-17 listopada w Licheniu Starym i do zobaczenia na probiotycznym szlaku.
Szlak, czyli 16 na 16 konferencji. Zapraszamy gorąco.
Dziękuję, panie Sławomirze, i tak jak mówimy, zachęcamy do rejestracji. Mamy nadzieję do zobaczenia z Państwem. A ja zapraszam już za tydzień na nasz następny AgroKwadrans poświęcony badaniom gleby. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu. Do zobaczenia.